W tej części kursu przyjrzymy się kolumnie z przykładów. To bardzo ciekawa funkcja Power Query, która, jak wcześniej wspomniałam, pozwala tworzyć nowe kolumny, bazując tylko na kilku ręcznie wpisanych przykładach. Włączmy sobie tą funkcję. W ostatnich latach została bardzo mocno ulepszona i potrafi rozpoznawać naprawdę złożone wzorce. Kolumny z przykładów Power Query to świetna opcja, kiedy wiesz, jaki efekt chcesz uzyskać, ale nie chcesz zastanawiać się nad konkretną formułą czy funkcją. To tak jak w Excelu wpisujemy kilka pierwszych wierszy, a resztę system robi za ciebie. Natomiast funkcja w Power Query jest już troszeczkę bardziej zaawansowana. Mamy naszą kolumnę Medical Cost, w której znajdują się koszty leczenia. Czasami są to bardzo wysokie kwoty, czasami dużo niższe i chcemy w raporcie przygotować kategorię kosztów niski, średni i wysoki. Zamiast pisać własną logikę albo dodawać kolumnę warunkową, możemy skorzystać z kolumny z przykładów. Mamy teraz zaznaczone wszystkie kolumny, a my chcemy popracować nad kolumną Medical Cost, więc musimy odznaczyć te nieużywane kolumny. Możemy to zrobić szybciej. Wybieramy column from examples, ale nie ze wszystkich kolumn, tylko z wybranej. Więc zaznaczmy sobie naszą kolumnę Medical Cost i teraz zaczniemy wpisywać. Chcemy, żeby koszty leczenia, które są poniżej pięciu tysięcy, były zaklasyfikowane jako niskie. Jeżeli są poniżej dziesięciu tysięcy, to średnie, a jeśli powyżej dziesięciu, to wysokie. Tutaj możemy wpisać wysokie, wysokie. Ośmiu możemy wpisać średnie, przy czterech wpisać niskie. I jak widzicie, w tle Power Query zaczyna rozpoznawać wzór i automatycznie uzupełnia resztę wierszy. Tu już zaczął poprawnie klasyfikować. Możemy jeszcze tutaj wpisać niskie dla pewności i wybieramy OK. W tle Power Query wygenerował nam kod M. Kiedy spojrzymy na pasek formuł, to widzimy, że tam jest warunkowa logika, która przypisuje koszty do kategorii. Tego kodu nie musimy pisać sami i to jest właśnie ogromna zaleta tej funkcji. Nie muszę znać wszystkich szczegółów języka M, żeby otrzymać właściwy efekt. Oczywiście zawsze warto sprawdzić, czy wzór został dobrze rozpoznany. Możemy go też tutaj zmodyfikować dla bezpieczeństwa, ponieważ tutaj mamy na przykład osiem tysięcy, a my wiemy, że to powinno być dziesięć dla średnich. Więc modyfikujemy ten kod. Mamy tutaj oczywiście jakieś trzy błędy, ale z tym doskonale wiecie, jak sobie poradzić. Czeka na Was jeszcze pewne zadanie na początku kolejnego modułu, więc na razie podtrzymam Was w niepewności.